Historia cmentarza Powązkowskiego. Cmentarz został założony czwartego listopada tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego roku na gruntach podarowanych przez rodzinę Szymańskich, obecnie dzielnica Wola. Środki na urządzenie nekropolii w wysokości około siedemdziesięciu pięciu tysięcy podarowały przede wszystkim osoby prywatne, a także osoby duchowne czy arystokraci, między innymi książę Adam Czartoryski. Poświęcenia nekropolii dokonano dwudziestego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku, wmurowując jednocześnie kamień węgielny pod kościół świętego Karola Boromeusza. Początkowo cmentarz, ze względu na peryferyjne położenie, nie spodobał się mieszkańcom Warszawy, którzy widzieli w tym zniewagę dla ciała i duszy. Zmiana nastawienia wynikła poprzez organizację rozmaitych uroczystości i świąt kościelnych. W latach trzydziestych dziewiętnastego wieku Powązki stały się jedynym lewobrzeżnym cmentarzem. Odciążył je wybudowany dopiero w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku cmentarz Bródnowski. Historia patriotycznego charakteru cmentarza rozpoczęła się od pochówku pięciu poległych w czasie manifestacji na krakowskim Przedmieściu dwudziestego siódmego lutego tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego roku w starciu z wojskami rosyjskimi. Co prawda w ówczesnych czasach władza rosyjska zgodziła się na pogrzeb, ale wkrótce po nim został usunięty krzyż, a osoby odwiedzające mogiłę mogły się narazić na bardzo dotkliwe kary. Dopiero po ucieczce Rosjan z Warszawy w tysiąc dziewięćset piętnastym roku wystawiono im stosowny pomnik. Jednak prawdziwym panteonem narodowym cmentarz stał się w czasach drugiej Rzeczypospolitej. W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku grobowiec Władysława Reymonta zapoczątkował Aleję Zasłużonych, w której pochowani zostali przede wszystkim przedstawiciele nauki, kultury, sztuki, ale i zasłużeni wojskowi czy finansiści. W okresie drugiej wojny światowej cmentarz był wielokrotnie niszczony, zarówno przez Niemców, jak i Armię Radziecką. Mniejsze zniszczenia dotknęły nekropolię w czasie Powstania Warszawskiego. Ogółem w okresie okupacji zniszczonych zostało około dwadzieścia procent nagrobków. Dużo bardziej bolesną stratą okazało się jednak spalenie archiwum cmentarza. W czasach P R L cmentarz był bardzo zaniedbany. Nie pomogło nawet wpisanie nekropolii do rejestru zabytków. Dopiero w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku z inicjatywy Jerzego Waldorfa powstał Społeczny Komitet Opieki nad Starymi Powązkami, który starał się uwrażliwić mieszkańców Warszawy na jego niezwykłą wartość historyczną. Opracowano wtedy mnóstwo biogramów, fachowych przewodników, nakłoniono władze duchowne do zakazu stawiania pomników z lastryko czy betonu.
Współcześnie omawiana nekropolia jest przede wszystkim wyjątkowym zabytkiem i pamiątką historii Warszawy i Polski. Ponad dwustuletnia historia cmentarza uczyniła z niego jedną z najważniejszych atrakcji turystycznych stolicy. Osoby zasłużone dla Warszawy pochowane na cmentarzu Powązkowskim. Najważniejsze postacie zostały pochowane w Alei Zasłużonych, gdzie spoczęła przede wszystkim inteligencja, ludzie nauki, kultury i sztuki, w tym liczni artyści, poeci, muzycy, rzeźbiarze, aktorzy czy malarze. Pomniki zostały ułożone w porządku chronologicznym od zachodu do wschodu. Oto wybrana część osób. Władysław Reymont, pisarz i publicysta, laureat Nagrody Nobla z tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku za powieść Chłopi. Artur Oppman, poeta, współredaktor Wędrowca i Tygodnika Ilustrowanego. Miłośnik starych legend warszawskich i twórca nowych, wydanych w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku legend warszawskich. Stanisław Książę Lubomirski, przemysłowiec, finansista, działacz gospodarczy, założyciel i właściciel Warszawskiego Towarzystwa Lotniczego Awiata, prezes Centralnego Związku Przemysłu Polskiego. Emil Młynarski, dyrygent, skrzypek, kompozytor, współzałożyciel i dyrektor Filharmonii Warszawskiej, dyrektor i profesor Warszawskiego Konserwatorium Muzycznego, dyrygent Opery Warszawskiej i Orkiestry Polskiego Radia. Maria Przybyłko-Potocka, reżyserka, dyrektorka i czołowa aktorka Teatru Polskiego w Warszawie. Zginęła w czasie Powstania Warszawskiego we własnym mieszkaniu na skutek pobliskiego bombardowania. Józef Czajkowski, malarz, architekt, grafik i pedagog. Projektant wnętrz, mebli, tkanin, ilustracji i książek. Współzałożyciel Towarzystwa Polskiej Sztuki Stosowanej oraz Spółdzielni Artystów Plastyków Ład. Profesor Uniwersytetu w Wilnie, Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie i w Warszawie. Jan Parandowski, pisarz, eseista, tłumacz, autor mitologii. Jedna z czołowych postaci literatury i myśli polskiej dwudziestego wieku. Stanisław Hempel, inżynier, konstruktor, projektant i budowniczy wielu nowatorskich konstrukcji drewnianych, stalowych oraz betonowych. Projektant nowatorskich konstrukcji hangarów, hal fabrycznych, masztów radiowych, między innymi w Raszynie tysiąc dziewięćset trzydziesty drugi rok, mostów, między innymi odbudowanego mostu Poniatowskiego i Śląsko-Dąbrowskiego. Pracował również przy odbudowie kopuły kościoła ewangelickiego przy Placu Małachowskiego, katedry Świętego Jana, kolumny Zygmunta czy pomnika Adama Mickiewicza.
Henryk Kuna, rzeźbiarz, malarz, nauczyciel akademicki. W latach tysiąc dziewięćset trzydzieści dwa do trzydzieści dziewięć profesor Wydziału Sztuk Pięknych Uniwersytetu Stefana Batorego w Wilnie. Członek, założyciel Stowarzyszenia Artystów Polskich Rytm. Twórca portretów, aktów, pomników i rzeźb ogrodowych. Aleksander Janowski, podróżnik, pionier krajoznawstwa, pisarz i pedagog, współzałożyciel Polskiego Towarzystwa Krajoznawczego, autor przewodników i książek krajoznawczych dla dorosłych i młodzieży. Jan Bułhak, autor, artysta, fotografik, pisarz, współzałożyciel i pierwszy prezes Związku Polskich Artystów Fotografów. Stefan Jaracz, aktor teatralny i filmowy, reżyser, pisarz, publicysta, założyciel i dyrektor Teatru Ateneum, inicjator powstania Teatru Radiowego. Wacław Żenczykowski, inżynier, konstruktor, członek P A N, profesor budownictwa Politechniki Warszawskiej, pionier w zakresie żelbetowych konstrukcji łupinowych. Zaprojektował między innymi żelbetowy wieniec wokół fundamentów kościoła Świętej Anny w Warszawie, dzięki któremu zatrzymano osuwanie się skarpy. Konstruktor wielu gmachów użyteczności publicznej, między innymi gmach dyrekcji D O K P przy ulicy Targowej czy Dworca Głównego w Warszawie. Stefan Starzyński, polityk, ekonomista, publicysta, prezydent Warszawy, przyczynił się do jej rozbudowy i modernizacji, między innymi rozbudowy sieci kanalizacyjnej, komunikacyjnej, szkół publicznych i placówek zdrowia publicznego. Był także pomysłodawcą powstania Komisji Opieki nad Zabytkami oraz Muzeum Dawnej Warszawy. Aktywny działacz konspiracyjny, jeden z najbardziej zasłużonych obrońców stolicy podczas kampanii wrześniowej w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Hanka Ordonówna, właściwie Maria Anna Tyszkiewiczowa. Pieśniarka, aktorka, autorka wierszy oraz tekstów piosenek, tancerka, gwiazda kabaretów warszawskich, głównie qui pro quo. Kazimierz Zarankiewicz, inżynier, matematyk, teoretyk lotów kosmicznych, założyciel i pierwszy prezes Polskiego Towarzystwa Astronautycznego. Mieczysław Orłowicz, doktor prawa, krajoznawca, organizator i popularyzator polskiej turystyki, działacz Polskiego Towarzystwa Tatrzańskiego i Polskiego Towarzystwa Krajoznawczego, organizator pierwszego w Polsce Komitetu Olimpijskiego, kierownik Wydziału Turystyki Ministerstwa Komunikacji, autor około stu pięćdziesięciu przewodników turystycznych po Polsce i Europie. Wojciech Jastrzębowski, plastyk, malarz, architekt wnętrz, mebli, tkanin, medali, witraży, organizator życia kulturalnego, profesor Akademii Sztuk Pięknych, współzałożyciel Spółdzielni Artystów Plastyków Ład i Instytutu Propagandy Sztuki, współtwórca i najwybitniejszy przedstawiciel polskiej sztuki dekoracyjnej okresu międzywojennego, tak zwanego Art Deco.
Pola Gajowczyńska, powieściopisarka, działaczka niepodległościowa. W swojej pracy zajmowała się głównie tematyką społeczno-obyczajową, opisując życie środowisk robotniczo-mieszczańskich. Autorka między innymi Dziewcząt z Nowolipek. Jan Szczepkowski, rzeźbiarz i malarz. W latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć do trzydzieści dziewięć dyrektor Miejskiej Szkoły Sztuk Zdobniczych i Malarstwa w Warszawie, członek Towarzystwa Artystów Polskich Sztuka, autor pomników między innymi Bogusławskiego i Moniuszki w Warszawie, płaskorzeźb, portretów i fryzów, między innymi na budynku Banku Gospodarstwa Krajowego czy Sejmu. Na osobne uwzględnienie zasługują również wybitni architekci Warszawy, między innymi Dominik Marconi w tysiąc siedemset sześćdziesiątym pierwszym roku otrzymał tytuł architekta królewskiego, a następnie tytuł architekta Rzeczpospolitej. Do jego największych dzieł zaliczamy przebudowę Zamku Królewskiego i rozbudowę Łazienek Królewskich. W jego pracowni kształcili się między innymi Jakub Kubicki, Stanisław Zawadzki czy Hilary Szpilowski. Fryderyk Albert Lessel, budowniczy rządowy i budowniczy miasta w czasach Królestwa Polskiego. Do jego najważniejszych prac zaliczamy przebudowę Zamku Zamojskich, ulica Senatorska, Pałacu Jabłonowskich na Ratusz Miejski przy Placu Teatralnym, a także kamienicę Burgego przy ulicy Nowy Świat trzydzieści pięć z monumentalnym doryckim portykiem kolumnowym. Józef Grzegorz Karol Lessel, zastępca drugiego budowniczego miasta Warszawy. Do jego największych dzieł zaliczamy nieistniejący już budynek synagogi praskiej przy obecnej ulicy Jagiellońskiej dwadzieścia osiem na warszawskiej Pradze. Była jednym z kilku ówcześnie istniejących okrągłych budynków synagogalnych w Europie. Dziełem Lessla jest także budynek mykwy przy obecnej ulicy Kłopotowskiego oraz kamienica z tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku przy ulicy Krakowskie Przedmieście dwadzieścia siedem. Henryk Marconi, jeden z najwybitniejszych architektów Warszawy dziewiętnastego wieku. Do jego dzieł należy między innymi Instytut Wód Mineralnych Sztucznych w Ogrodzie Krasińskich, kaplica Jana trzeciego Sobieskiego w Kościele Przemienienia Pańskiego, Kościele Kapucynów przy ulicy Miodowej, Szpital Świętego Łazarza przy ulicy Książęcej, Kościół Świętego Karola Boromeusza, Dworzec Kolei Warszawsko-Wiedeńskiej, Pałac Branickich przy ulicy Nowy Świat, Hotel Europejski czy Kościół Wszystkich Świętych przy Placu Grzybowskim. Alfons Ferdynand Kropiwnicki, od tysiąc osiemset czterdziestego trzeciego roku budowniczy miasta Warszawy. Do jego najważniejszych prac należy między innymi Łaźnia Teodozji Majewskiej, ulica Bednarska dwa przez cztery, róg Dobra osiemdziesiąt osiem, tak zwany Gościnny Dwór na placu za Żelazną Bramą, rodzaj hali targowej, pierwsza w Warszawie budowla wykonana z żeliwa wspólnie z Janem Jakubem Gajem, dworzec kolei warszawsko-terespolskiej na Pradze, restauracja kościoła świętego Karola Boromeusza na Powązkach, restauracja kościoła Pijarów przy ulicy Świętojerskiej i restauracja Pałacu Namiestnikowskiego po pożarze. Edward Cichocki. Egzamin na budowniczego pierwszego stopnia złożył w tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym roku, a patent wolno praktykującego budowniczego drugiej klasy otrzymał w tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku. Kierował rekonstrukcją kolumny Zygmunta trzeciego Wazy w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt piąty osiemdziesiąt siedem. Do jego najważniejszych dzieł zaliczamy między innymi Kościół Świętego Piotra i Pawła, parafii Świętej Barbary na Koszykach w Warszawie, Kościół Świętego Wincentego na Cmentarzu Bródnowskim, neoromański Kościół Świętego Augustyna w Warszawie. Stanisław Kierbedź, inżynier, członek Rady Stanu Królestwa Kongresowego. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym drugim roku został zastępcą dyrektora budowy kolei warszawsko-petersburskiej, któremu powierzono budowę przepraw rzecznych. Zwieńczeniem jego pracy było wybudowanie w Warszawie pierwszego stałego mostu wysokowodnego w latach tysiąc osiemset sześćdziesiąt jeden sześćdziesiąt cztery, nazywanego oficjalnie Mostem Aleksandryjskim, powszechnie nazywano go jednak Mostem Kierbedzia. Karol Kozłowski. Samodzielną działalność architekta rozpoczął w latach osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku, tworząc budowle zgodnie z ówczesnymi gustami, czyli w stylu eklektycznym. Do jego największych dzieł zaliczymy rotundę na Dynasach i przy ulicy Karowej, przebudowę Pałacu Brühla, a przede wszystkim gmach Filharmonii Warszawskiej. Bronisław Wawrzyniec Roguński był członkiem Stowarzyszenia Techników, a potem Warszawskiego Koła Architektów. Od tysiąc dziewięćset pierwszego roku był głównym projektantem dużej firmy budowlanej Roguński, bracia Horn i Rupiewicz. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku mianowano go kierownikiem Wydziału Architektury Warszawskiej Dyrekcji Kolei Państwowych, gdzie zajmował się odbudową zniszczonych i budową nowych dworców kolejowych. Do jego najważniejszych prac zaliczymy Dom Warszawskiego Towarzystwa Wioślarskiego przy ulicy Foksal dziewiętnaście, gmach Wydziału Chemii Politechniki Warszawskiej, gmach Wydziału Mechaniki Politechniki Warszawskiej czy dom firmy Gebethner i Wolff przy ulicy Sienkiewicza dziewięć. Józef Pius Dziekoński w tysiąc dziewięćset szóstym roku wraz z innymi społecznikami założył Towarzystwo Opieki nad Zabytkami Przeszłości, pierwszą tego typu instytucję w Królestwie Polskim. Działał również w Warszawskim Kole Architektów i Związku Budowniczych. W latach tysiąc dziewięćset piętnaście siedemnaście był też pierwszym dziekanem Politechniki Warszawskiej oraz jej honorowym profesorem.
Do jego wybitnych prac zaliczymy kościół świętego Floriana i świętego Michała Archanioła na Pradze, kamienicę Władysława Ławrynowicza w Alejach Ujazdowskich numer dwadzieścia dwa, Dom Banku Wawelberga przy ulicy Fredry sześć, zespół Nowego Szpitala Dzieciątka Jezus wraz z kościołem Dzieciątka Jezus, Cerkiew Matki Boskiej Nieustającej Pomocy, Kościół Świętego Stanisława, parafii Świętego Wojciecha na Woli czy Kościół Najświętszego Zbawiciela. Karol Jankowski brał aktywny udział w pracach nad utworzeniem Politechniki Warszawskiej, gdzie był jednym z pierwszych wykładowców. Tam też w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku otrzymał tytuł profesora, a w latach tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim do dwudziestego piątego był dziekanem Wydziału Architektury. Do jego najważniejszych dzieł zaliczymy gmach Zarządu Towarzystwa Zakładów Gazowych przy ulicy Kredytowej, Bank Pierwszego Warszawskiego Towarzystwa Wzajemnego Kredytu przy obecnym Placu Powstańców Warszawy, Dom Handlowy Braci Jabłkowskich, Zakład Sióstr Nazarytanek przy ulicy Czerniakowskiej czy gmach Instytutu Aerodynamicznego Politechniki Warszawskiej. Stefan Szyller był architektem wszechstronnym. Spod jego ręki wyszły plany obiektów użyteczności publicznej, przemysłowych, pałaców oraz całe mnóstwo domów mieszkalnych, a także projekt wiaduktu do mostu Mikołaja drugiego, dziś imienia Józefa Poniatowskiego. Do jego prac zaliczymy między innymi gmach Biblioteki Uniwersytetu Warszawskiego, gmach Towarzystwa Zachęty Sztuk Pięknych, pawilon główny i fizykochemiczny Politechniki Warszawskiej, budynek Kasy Pożyczkowej Przemysłowców Warszawskich, wspomniany wiadukt obecnie mostu księcia Jana Poniatowskiego czy bramę Uniwersytetu Warszawskiego. Czesław Przybylski ukończył Warszawską Szkołę Realną, a następnie w latach tysiąc dziewięćset do tysiąc dziewięćset cztery studiował architekturę na Politechnice Warszawskiej. Zapisał się na kartach warszawskiej architektury wybitnymi dziełami, między innymi gmachem Centralnego Towarzystwa Rolniczego przy ulicy Kopernika, gmachem Teatru Polskiego i Teatru Narodowego, gmachem Państwowej Szkoły Higieny przy ulicy Chocimskiej, gmachem Technologii Chemicznej Politechniki Warszawskiej czy nieistniejącym dziś Dworcem Głównym. Stefan Władysław Bryła, inżynier, profesor Politechniki Lwowskiej, wykładowca Politechniki Warszawskiej i członek Polskiej Akademii Nauk Technicznych. Do jego prac zaliczymy konstrukcję Powszechnego Zakładu Ubezpieczeń Wzajemnych przy ulicy Kopernika, gmachu Muzeum Narodowego, Urzędu Telekomunikacyjnego i Telegraficznego przy ulicy Nowogrodzkiej, gmachu Towarzystwa Ubezpieczeń Prudential czy Dom Funduszu Kwaterunku Wojskowego, tak zwany Dom bez Kantów.
Marian Lalewicz należał do Stowarzyszenia Architektów Artystów, którego został wybrany prezesem w tysiąc dziewięćset piętnastym roku. Od tysiąc dziewięćset dziewiątego był członkiem Warszawskiego Towarzystwa Opieki nad Zabytkami i prezesem Petersburskiego Koła tego towarzystwa. Brał aktywny udział w procesie rewindykacji polskich dóbr kultury zagrabionych przez carską Rosję. Traktat Ryski. Do jego prac zaliczymy między innymi remont i adaptację Pałacu Radziwiłłów, Brühla czy Prymasowskiego, dom firmy Ericsson przy Alejach Ujazdowskich, Państwowy Bank Rolny przy ulicy Nowogrodzkiej, budynek D O K P przy ulicy Targowej czy Instytut Geologiczny przy ulicy Rakowieckiej. Warszawa, zespół zabytkowych cmentarzy wyznaniowych na Powązkach został uznany za pomnik historii rozporządzeniem prezydenta R P z trzeciego lipca dwa tysiące czternastego roku. Celem ochrony pomnika historii wymienionego w paragrafie pierwszym ustęp jeden jest zachowanie ze względu na wartości historyczne, artystyczne, materialne i niematerialne zespołu cmentarzy wyznaniowych obrazujących bogactwo polskiego dziedzictwa kulturowego. Nekropolie na Powązkach są świadectwem tolerancji religijnej i wielokulturowości naszego społeczeństwa, a także miejscem pochówku wybitnych Polaków, na którym znajdują się wysokiej klasy obiekty sztuki sepulkralnej. Pomnik historii obejmuje następujące cmentarze. Cmentarz Powązkowski, rzymskokatolicki, zwany Starymi Powązkami, cmentarz żydowski, cmentarz ewangelicko-augsburski, cmentarz ewangelicko-reformowany, muzułmański cmentarz kaukaski oraz muzułmański cmentarz tatarski.